Witaj na kanale Solverize. Mamy kolejne zadanie dowodowe. Uzasadnij, że dla każdej liczby rzeczywistej x zachodzi nierówność. No i tutaj ta nierówność jest wypisana. Oczywiście, jak to zwykle bywa w dowodzeniu nierówności, najpierw sobie wszystko przeniesiemy na jedną stronę. No to zapiszę x do czwartej minus 2x do trzeciej plus 2x do drugiej, dodać, nie, odjąć 10x i dopiero dodać 26 jest większe od zera. To mamy udowodnić, temu jest równoważna teza. No i teraz od czego tutaj zacząć? Ja myślę, że bardzo interesujący tutaj jest ten składnik minus 10x, bo będziemy próbowali zapisać to wyrażenie po lewej stronie, ten wielomian czwartego stopnia, jako sumę pewnych kwadratów. I teraz, żeby odgadnąć, jakie to mają być kwadraty, to warto zacząć tutaj od tego wyrażenia 10x. Mianowicie mogę go przedstawić jako 2 razy x i razy 5. No więc to będzie to wyrażenie 2ab, znane z wzorów skróconego mnożenia. I jeszcze zrobimy tak, że stąd pożyczymy sobie jedno x kwadrat, czyli rozbijemy sobie na sumę dwóch. No i tutaj skoro mamy piątkę, 5 do kwadratu jest 25, no to również 26 sobie rozbijemy na 25 plus 1. I pożyczymy sobie, tak, stąd x kwadrat, no to całe wyrażenie weźmiemy i 25, przy czym 10x jest z minusem, dlatego napiszemy x minus 5 tutaj w nawiasie do kwadratu. No i to będzie oczywiście to x kwadrat minus 10x plus 25. Co nam zostaje? Zostaje nam jeszcze na pewno 1x kwadrat, x do czwartej minus 2x do trzeciej. Łatwo zauważyć, że te trzy składniki też pasują nam ładnie do wzoru skróconego mnożenia. Moglibyśmy zapisać w takiej skróconej wersji x kwadrat minus x do potęgi drugiej. No i już mamy sumę dwóch kwadratów, co nam wyczerpuje wszystkie te składniki, zostaje tylko jeszcze liczba 1. I mamy wykazać, że to jest większe od zera, ale tu właściwie nie ma czego wykazywać, bo wiemy, że kwadrat liczby rzeczywistej jest nieujemny. Dla x rzeczywistego to wyrażenie jest większe lub równe od zera, podobnie to drugie. No więc suma tych dwóch pierwszych teoretycznie może być najmniej 0. Tutaj zapomniałem napisać, że jest większe lub równe 0. No ale jeszcze mamy oczywiście tutaj plus 1, co powoduje, że nierówność jest prawdziwa dla wszystkich liczb rzeczywistych i lewa strona jest większa od zera. No i na tym dowód się kończy. Ja Cię zapraszam do obejrzenia kolejnych moich filmów.